Powiadają, że jak masz problem ze zdrowiem, idź do szeptuchy. Szeptuchy oraz szeptuni to ludzie, którzy posiadają dar pochodzący od Boga. Swoją moc czerpią z modlitwy. Ludzie często udawali się do szeptuchy, szeptuna, żeby ci pomogli im w konkretnych problemach zdrowotnych i nie tylko. Szeptuchy często porównywane są z czarownicami i diabelskimi mocami. Według wiary chrześcijańskiej, jeśli przez przypadek rozsypiemy w domu sól, oznacza, że w pobliżu znajduje się diabeł. Jeśli rozsypie się nam sól, należy wtedy wziąć szczyptę w palce i wysypać za swoje lewe ramię. To ochroni nas przed złym. Dlatego uważa się, że rozsypana sól nie jest oznaką niezdarności, ale znakiem od naszego anioła stróża, który ostrzega nas o obecności złego. Nasz anioł stróż zawsze stoi za naszym prawym ramieniem, a diabeł czai się za lewym. Dlatego niektórzy rzucają sól przez lewe ramię, aby oślepić diabła. Sól używa się również w magii podczas różnych rytuałów ochronnych, a w szczególności tych, które mają nas chronić przed złymi mocami. W Wielkiej Brytanii uważa się, że kładzenie butów na stole symbolizuje śmierć bliskiej osoby. W dawnych czasach postawienie butów na stole było sposobem, aby powiadomić rodzinę, że ta osoba zmarła. Spotkanie grabarza idącego w twoim kierunku to zły omen, na ogół zapowiadający ciężką chorobę. Nigdy nie śpij z głową skierowaną na północ. Zgodnie z japońskim przesądem, spanie z głową w północnym kierunku oznacza pecha, ponieważ tak są chowani zmarli. Siedzenie na stole w Rosji to zapowiedź śmierci i ubóstwa. Niektórzy ludzie mają zwyczaj do wstrzymywania oddechu, gdy przechodzą koło cmentarza. Natomiast w Japonii trzeba chować kciuki, aby chronić swoich rodziców. Japońskie słowo kciuk oznacza palec, rodzic, więc ukrycie go chroni przed śmiercią. Trumnę na cmentarz powinno się przywieźć jedną drogą, a wracać do domu inną, aby zmylić zmarłego i zapobiec powrotowi jego duszy. Zarabianie w internecie jest możliwe na wiele sposobów. Różnią się one od siebie potencjałem zarobkowym oraz stopniem skomplikowania. Tutaj znajdziesz i jedno, i drugie. Firmy płacą uczestnikom za wykonanie różnych zadań. Wystarczy, że się zarejestrujesz na wszystkich panelach, wykorzystasz wszystkie dostępne opcje do zarabiania online. Możesz pracować parę godzin dziennie, poświęcając na to odrobinę swojego wolnego czasu. Aby dołączyć do tych serwisów, firmy nie wymagają od nas żadnych umiejętności ani kwalifikacji. Wejdź na naszą stronę internetową i dowiedz się, jak w łatwy sposób dorobić sobie niemałe pieniądze na kilka sprawdzonych sposobów.
Gdy gwiżdże kobieta, zachęca w ten sposób złe duchy do odwiedzin. Powiadają, że jeśli tkniesz kwiaty z czyjegoś grobu, to ściągniesz na siebie klątwę. Przesąd mówi o tym, że zerwanie czy kradzież kwiatów z czyjegoś grobu jest równoznaczne ze ściągnięciem na siebie nieszczęścia, a w najgorszym wypadku śmierci. Mówi się, że gdy czarny kot przebiegł ci drogę, to nie wróży nic dobrego. Chodzi o to, że czarny kot utożsamiany jest z czarną magią i wiedźmami, dlatego jego przebiegnięcie drogi oznacza pecha, a nawet śmierć. Według Japończyków, jeśli kobieta myje włosy podczas miesiączki, umrze na palącą gorączkę. Po pogrzebie nie idź od razu do domu, w przeciwnym razie może za tobą podążyć zły duch i wejść do środka. Nie żuj gumy w nocy. W Turcji wierzy się, że pod wpływem ciemności guma do żucia zmienia się w naszych ustach w ludzkie mięso. Witanie się przez próg oznacza pecha, ponieważ próg oddziela bezpieczne wnętrze domu od złego świata zewnętrznego, zatem stanie gościa w progu i witanie się z nim przyniesie do domu złe moce. Ustawienie łóżka głową na północ to zapowiedź krótkiego życia. Niemiecki przesąd mówi, że jeśli składasz toast wodą, to w rzeczywistości chcesz śmierci osób, z którymi pijesz. Chińczycy wierzą, że każda miotła ma duszę i należy się z nią obchodzić ostrożnie, a uderzenie kogoś miotłą to dla niego przekleństwo. Jeśli spalisz kości wołowe, nadejdzie wielki smutek, ubóstwo. Spalenie kości drobiu lub rybich ości oznacza, że ktoś ciebie oczernia. Rozbicie lustra to 7 lat nieszczęść. Również otrzymanie lustra w prezencie to zapowiedź pecha. Włosi są przekonani, że dostrzeżenie zakonnicy poza klasztornymi murami przynosi pecha i nieszczęście. Kiedy iskry pryskają z ogniska, spotkasz się z zawiścią i złośliwością. Pojawienie się pająka zwiastuje jakąś nową, ważną wiadomość, która niedługo nadejdzie, jednak nie jest powiedziane, czy to będzie dobra czy zła wiadomość. Złe oko to pradawne i rozpowszechnione w wielu kulturach wierzeniach w to, że spojrzenie wielu osób może sprowadzić cierpienie, nieszczęście, ubóstwo, chorobę czy nawet śmierć. Mieszkańcy Korei Południowej unikają spania z włączonym w pokoju wentylatorem, ponieważ wierzą, że może to sprowadzić śmierć.
Powiadają, aby odpukać, żeby się nie popsuło. Kiedy jedna z osób powie coś, co może zwiastować nieszczęście, to druga mówi, żeby odpukała. Zgodnie z egipskim przesądem, bawienie się bez celu nożyczkami przynosi pecha, także spotkanie lub usłyszenie sowy zwiastuje nieszczęście. Kolejny przesąd dotyczący sowy, tym razem we Włoszech, mówi, że jeśli sowa trafi do twojego mieszkania, ktoś z twojej rodziny umrze. Gdy podczas rozmowy zapada cisza, oznacza to, że mija nas anioł. Uważa się, że wskazywanie palcem na inną osobę jest równoznaczne z rzuceniem klątwy, gdyż palec wskazujący przesyła w danym kierunku złą energię. Kichnięcie w prawą stronę to zapowiedź pieniędzy, kichnięcie w lewo to zapowiedź rozczarowania. Nieraz kichanie związane jest z określonymi dniami tygodnia. Kichnięcie w poniedziałek strzeż się niebezpieczeństwa, a w piątek, że nadchodzi nieszczęście. Według przesądu w Indiach chodzenie do fryzjera we wtorki oznacza nieszczęście.